Ile? Witam was, widzowie, w drugiej serii naszego dzisiejszego odcinka. Dzisiaj zdobędziemy Anakilof i zobaczycie, co się stanie, więc zapraszam was do oglądania. I widzowie, witam was już na Anarchii. Wchodzimy od 5 prawie miesięcy na Anarchię. Okej. Zobaczmy w ogóle, co tutaj mam na home. Musimy właśnie sobie tutaj zobaczyć. Okej, mieliśmy tutaj naszą dawną bazę. Niestety już ktoś ją zgrifował. No, ale trudno. A celem dzisiejszego filmu będzie zdobycie anarchicznego kilofa. Czy mi się to uda, zobaczycie w dalszej części odcinka. Dobra, dlatego jak już wiecie, jaki jest cel nasz, no to co musimy zobaczyć, ile kosztuje najpierw. Taki anakilofik. Już patrzymy. Najtańszy kilofik kosztuje 12 100. Nie będzie to łatwe do zdobycia, ale się uda. Dlatego pierwszy sposób na zarobek będzie to kopanie obsydianu. Jak widzicie, tutaj sobie znalazłem obsydian troszkę już. Dlatego myślę, że go wykorzystamy i go wykopiemy. Mam kilof Efficiency 5, dlatego ja się zabieram do kopania, a wy w tym czasie zostawcie subik. Widzowie, tak w ogóle jak sobie kopię teraz tak ten obsydian, to zauważyłem, że jest darmowy VIP teraz w tym czasie, jak to nagrywam. Dlatego go sobie odbierzmy i mam nadzieję, że możemy sobie repać seta. Nie możemy. Oj, oj, oj. Jakiego mamy kita? Nawet git, przyda się. Stawmy sobie 32 po 149 powinno się zaraz sprzedać. Wystawmy sobie tyle. Już wszystkie. Więc, o, sprzedało się. Tak sobie podróżuję i znalazłem border. A przy borderze, wiecie, co można robić przy borderze? Oczywiście, że wiecie pewnie. Jesteśmy w ciekawym miejscu. Tutaj widzę, że mamy jeszcze dużo obsydianu przy okazji, więc to też fajne. Ale to też nie musi być obsydian, mogę też sprzedawać lawę. Dobra, zbudowałem jakiegoś prostego trapika i po prostu będę pisał kto i TTP i przy okazji kopał obsydian będę. Widzowie, tepa się. Spróbujmy.
Widzowie, nie wypiłem siłki przed tym. Mamy go w kratce. I się właśnie wywalamy, widzowie. Ojojoj. Dobra, widzowie, dlatego już zbierałem hajsik. Minęło trochę czasu, jak możecie zobaczyć u góry, kiedy wygasła moja ręka. Bo wczoraj zdobywałem to i jeszcze dzisiaj troszkę pozdobywałem. W takim razie mam takie bania wymaksowana, cały set 4-3 w ogóle. Mieczyk lepszy niż miałem wcześniej, kilofik taki sam, siekierka taka sama, bloczki sobie wziąłem takie. Ender perełkę, jakbym był w kryzysowej sytuacji, złote jabłuszka, no i knockback i dwie wody. Dlatego my się znowu będziemy tepać z tą samą metodą co ostatnio. Dlatego bez przedłużania tepnijmy się do pierwszej osoby. Widzowie, tepnął nas. Oj. Dobra, mamy go. Widzowie, nie wziąłem tarczy, ale się oporamy bez niej. Mogę za to sobie łódkę stworzyć, więc to jest mega fajne. Siłki też nie kupiłem.
Okej, widzowie, mamy go w krateczce. Nie chcemy tutaj zjadać, więc sobie zjedzmy. On chyba nie zjadł, ale wiem, że mu set padnie. Jest. Już mu nie padł set, ale go zabiliśmy. Idealnie siłeczkę miał jakoś set 4-3, jakieś narzędzia. Dodatkowo mamy serduszko. No i mięska też zapomniałem do TPK, ale idziemy się tepać dalej. Widzowie, tepła nas kolejna osoba. Zlogaliśmy. Pojawiliśmy się w Netherze. I widzę, że dobry tutaj trap był. Myślę, że nie będę próbował jednak z tego uciekać i po prostu sobie odczekam z jakąś godzinę, aż sobie stąd pójdą. Widzowie, jesteśmy już w lobby anarchii. Po ostatnich nagrywkach się trochę zmieniło, ale wchodzimy i zobaczymy, co się stało. Okej, z tego co widzę, jestem w jakimś trapie. I z tego co ja widzę, to on jeszcze działa. No dobra, w takim razie idziemy na spawn. A więc widzowie, sobie odbierzmy dzisiejszą nagrodę. Zobaczymy, co to jest, bo to jest aż 11 dzień. 1 tysiaczek za free. W sumie nawet fajnie. Widzowie, wpadłem na pomysł, żeby sprzedawać sobie żelazo na rynku. I właśnie w sumie to będziemy robić. Dlatego zejdźmy sobie w podziemia i będziemy teraz kopać. No i świetnie, mamy pierwsze żelazo. Dobra, widzowie. Nakopaliśmy dużo tutaj żelaza i węgla, więc sobie go teraz przepalimy i pójdziemy po prostu sobie sprzedać te... Zrobimy wiadra z wodą, sobie sprzedamy i będzie dobrze. Dobra, widzowie, już mi się przepaliło 46 żelaza. Na razie mi to wystarczy i po prostu musimy z tego zrobić jak najwięcej wiaderek. Zrobiliśmy 15 wiaderek. Jeszcze tutaj się przepala trochę, więc jest fajnie. Jesteśmy w Netherze i chyba po prostu pobiegniemy tak o, bo i tak tu elki, tam chyba nie można używać elki, ale tutaj chyba też. Więc sobie szybko pobiegniemy i dobierzemy.
Ej, mamy nareszcie stałą lawę. Ile? No to wystawiamy. Dobra, widzowie, zrobiłem sobie pierwszego shulker boxa za 200 aż dolarków. Albo po prostu tam włożę lawę i go sprzedam, bo po prostu pójdę AFK. Widzowie, właśnie mi się sprzedał kluczyk i nie nagrała mi się akcja, jak go zdobywam z kalendarza świątecznego, ale mamy pieniądze na zakup nowego, naszego anarchicznego, wymarzonego kilofika. Więc go czym prędzej kupujemy. Widzowie, także mamy anarchiczny kilofik nasz, piękny. W dzisiejszym odcinku zdobyliśmy oczywiście anarchiczny kilof, 16 refów, jakiegoś knockbacka, lecz niestety straciliśmy serduszko i nasze tutaj piękne itemy, totem, perełkę, ale wyczekujcie na następny odcinek, bo ten już dzisiaj się właśnie kończy. Widzowie, tak w skrócie, po prostu był event świąteczny sobie, był kalendarz, po prostu odbierałem sobie nagrody z kalendarza, coś tam sprzedawałem lawą i tak dalej, i tak dalej, aż doszłem do tego momentu. Musiałem wykopać właśnie tam 1000, z tego co podejrzewam, kamienia i wyszło to na anarchiczny kluczyk. A więc piszcie, co będzie w następnym odcinku, a ja się z wami dzisiaj żegnam. Yo!